Ciężki trzydniowy, stresujący mimo wszystko turniej, ale paradoksalnie mam wrażenie, że dzisiaj było najwięcej nerwów, wtedy, kiedy byliście już najbliżej. Wtedy, kiedy wydawało się, że Tokio już widzicie nie przez lornetki, a może nawet gołymi oczami.
Chyba zawsze tak jest, że jak już drużyna ma do wykonania ten ostatni krok, to najbardziej się spina. Myślę, że widać to było dzisiaj po nas wszystkich, że nam nie do końca wszystko wychodziło tak, jakbyśmy chcieli. Myślę, że to normalne zjawisko. A z drugiej strony Słoweńcy kilkukrotnie wyasekurowali się głowami, nogami, poprzebijali piłki nieprawdopodobne do nas na stronę. Dobrze zagrywali i naprawdę jestem dumny z naszego zespołu, że w tych trudnych chwilach przetrzymaliśmy ten napór i wykonaliśmy ten ostatni krok.
Ciężko było takie 3 dni znaleźć odpowiednią dyspozycję, czy to wszystko jednak zaplanowane, ta praca w Zakopanem, ten pomysł trenera Vitala Heynena spowodował, że wy tak naprawdę byliście absolutnie pewni siebie?
Byliśmy pewni tego, że możemy grać świetną siatkówkę. Jeśli wejdziemy na swój poziom, który prezentowaliśmy niejednokrotnie na treningach. Pierwsze sprawdziany z Holandią tak naprawdę nie dały nam do końca tej odpowiedzi, co potrafimy w trakcie meczu, bo przeciwnik nie dorównał poziomem w żaden sposób. Później memoriał Wagnera. Już były początki świeżości, były początki dobrej gry. Jeszcze kilka elementów do poprawy, chociażby zagrywka, która tutaj koniec końców zafunkcjonowała wtedy, kiedy powinna i jesteśmy z tego bardzo zadowoleni, bo to nam pomogło w awansie.
Jak teraz uczynić ten ostatni magiczny krok i w kolejnym turnieju, który ma jeszcze inny terminarz, jeszcze inną sytuację, w Igrzyskach Olimpijskich, wreszcie przełamać tę barierę ćwierćfinałów i pokazać, że mistrzowie świata, że tak doświadczona drużyna już z takimi indywidualnościami zasługuje na medal.
Myślę, że to jest taki turniej, że trzeba patrzeć przede wszystkim na siebie, grać jak najlepszą siatkówkę, wtedy zasłuży się na awans nie tylko do ćwierćfinału, ale i dalej. I to jest najważniejszy krok do wykonania właśnie na takiej imprezie. Na poprzednich igrzyskach nie ma się co oszukiwać, że to Amerykanie, z którymi przegraliśmy w ćwierćfinale, prezentowali się lepiej, stabilniej i to oni ten półfinał wywalczyli. Także my mamy rok, na szczęście mamy rok na pracę, na skupianie się już tylko i wyłącznie na igrzyskach. Nie tak jak poprzednim razem, gdzie praktycznie do ostatniej chwili walczyliśmy o ten awans.
Meldujesz dyspozycyjność do końca sezonu na Mistrzostwa Europy, na Puchar Świata, czy tylko cel Euroczempionat, medal? Rozmawiałeś już coś z trenerem, bo teraz szybciutko odpoczynek i za chwilę kolejne zgrupowanie.
Tak, chwila wytchnienia, później wracamy na Mistrzostwa Europy. Myślę, że o Pucharze Świata jeszcze niewielu z nas myśli w tej chwili. Mamy w tej chwili kolejny cel do wykonania, o którym przed chwilą powiedziałem. Będziemy się szykowali z całych sił, spotykamy się za kilkanaście dni w Arłamowie i kolejne przygotowania, czyli to, co uwielbiamy i kochamy najbardziej.